30 grudnia 2014 roku dyrektor SPZOZ-u podpisał w Warszawie dwie umowy dotyczące termomodernizacji pozostałych budynków i wnętrzy szpitala. Z obydwu umów wynikają i dotacja, i pożyczka, łącznie 2 400 000 złotych. Z harmonogramów do tych umów wynika, że do 31 marca bieżącego roku powinno wpłynąć prawie 800 tysięcy z dwóch transz, prawie 800 tysięcy złotych. W związku z nieskutecznością działań na tym odcinku jest obawa, że z tymi pieniędzmi może się coś niedobrego stać. Chcieliśmy się upewnić, czy te pieniądze są dostatecznie zabezpieczone, żeby nie zostały zużyte na inne cele. Ja to pytanie zadałem panu staroście tydzień temu na Komisji Zdrowia. Mam nadzieję, że dzisiaj uzyskamy odpowiedź na to pytanie. Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę, Janusz Noskowiak.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, chciałbym zgłosić tutaj 5 zapytań. Pytanie pierwsze, troszeczkę odnoszące się do Państwa tutaj zebranych, ponieważ z racji swoich nowych obowiązków służbowych troszeczkę wypadłem z obiegu, nie do końca śledziłem to, co się dzieje na naszym powiatowym podwórku. Chciałbym się zapytać Pana starosty, czy w sumie podstawą demokracji jest rozmowa. Czy były z Państwem przeprowadzone jakieś rozmowy w sprawie odwołania Pana dyrektora, czy zarząd spotkał się z Państwem, czy przedstawił jakieś merytoryczne przesłanki tego?
Nie! Nie!
Przepraszam, to było pytanie do Pana starosty. To było moje pierwsze pytanie. Pytanie drugie. W
Szanowni Państwo, proszę o spokój.
ubiegłym roku przeprowadzaliśmy w szkołach ponadgimnazjalnych taką akcję zbierania darów dla dzieci z Ukrainy. Doszły do mnie takie słuchy, że te dary, które tak skrzętnie zbieraliśmy, nie wyjechały jeszcze na tę Ukrainę, a nawet niektórzy mówili, że tych darów już nie ma. Czy mógłby pan starosta mi odpowiedzieć na to, czy one tam pojechały, czy też nie? Druga sprawa odnosi się do sytuacji sprzed właściwie tygodnia. Byłem troszeczkę zdziwiony, jeżeli chodzi o rocznicę tragedii katyńskiej. Dlaczego na Marszu Katyńskim w Wolsztynie nie było żadnego przedstawiciela Rady Powiatu. Wydaje mi się, że powinien o to zadbać sekretarz. Za pana Zbyszka Artwińskiego byłoby to nie do pomyślenia. Zastanawiam się, dlaczego 4 osoby jadą do Warszawy na konferencję o uchodźcach, a na Marszu Katyńskim, w którym uhonorowano również mieszkańców naszego powiatu, nikogo z powiatu nie było.
Czwarte moje zapytanie. Zgłosił się do mnie jeden mieszkaniec z Przemętu, który jest posiadaczem karty rodziny i okazało się, że kiedy tą kartą się wylegitymował na pływalni miejskiej, oświadczono mu, że pływalnia honoruje tylko kartę rodziny z gminy Wolsztyn, więc sobie pomyślałem, czy można by było zrobić tak, stworzyć jakąś taką korelację, że ci, którzy są na przykład z Przemętu, Sielca i Wolsztyna, jeżeli mają taką kartę rodziny, czy by na przykład nie udostępnić niektórych punktów chociażby pływalni, na którą przecież te rodziny z dziećmi często przyjeżdżają. No i moje piąte, spodziewałem się dzisiaj, panie starosto, że na Radzie będziemy mówili o strategii powiatu, o której mówiłem już rok temu, a tu ząg, nic nie ma. Czy mogę się dowiedzieć, co z tą strategią się dzieje, na którą wydaliśmy 35 tysięcy i na razie nie wiemy, w którym kierunku to zmierza. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Kto jeszcze z radnych chciałby się zwrócić z zapytaniem lub interpelacją? Nikt. Odnoszę wrażenie, że kompletnie nic się nie stało, a tymczasem w dniu wczorajszym, jak z pewnością wielu osobom i wielu mieszkańcom powiatu wolsztyńskiego wiadomo, Rada Społeczna przy SPZOZ wydała opinię na wniosek obecnego tutaj pana Piotra Krajewskiego, wydała opinię o odwołaniu dyrektora Krzysztofa Albińskiego z funkcji dyrektora. Za tym wnioskiem głosował również pan, panie starosto, i dlatego mam pytanie. Jakie są merytoryczne przesłanki takiego stanowiska? Oczywiście nie chcę, żeby się pan wypowiadał za Radę, tylko chciałbym, żeby się pan wypowiedział i odpowiedział na to pytanie za siebie. Jakie przewiduje pan tego konsekwencje? Jakie ma pan plany rozwiązania problemu szpitala w związku z taką sytuacją, bo o wielu rzeczach w tym sprawozdaniu jest tutaj mowa, że dyrektor uzupełni, dyrektor uzupełni, a ten dyrektor praktycznie ma już nie być. W tym sprawozdaniu również wspomniał pan o tym, że 31 marca powoła pan zespół doradczy. Jaka jest rola tego zespołu? Kto wchodzi w skład tego zespołu? Jakie są kompetencje osób, które się wypowiadają na temat tej specyfikacji istotnych warunków zamówienia? I dlaczego, jeżeli, tak jak pan pisze w tym sprawozdaniu, 7 kwietnia komisja wydała negatywną opinię na temat projektu, bo to był projekt, z informacji jaki mam, przedstawiony zarządowi do konsultacji, dlaczego Po wydaniu opinii w dniu 7 kwietnia dyrektor szpitala nie otrzymuje żadnej informacji na ten temat, natomiast ta opinia jest skierowana bezpośrednio do Komisji Zdrowia i to uwaga, nie 8, tylko 13 kwietnia, a sam zainteresowany, który bez prawa obrony został negatywnie oceniony, dowiaduje się o tym dopiero 16 kwietnia. To tyle tytułem wstępu, a chciałbym podkreślić, że wszystkim nam przecież zależy, żeby sprawy szpitala były realizowane w Wolsztynie. Proszę Pani starosto o odpowiedź.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado.
Bliżej do tego sitka.
Właśnie, tak, dobrze. Decyzja dotycząca
Słychać.
to jest nagrywane.
Przepraszam. Nie słychać, powinno być słychać dla ludzi.
Tak? Decyzja dotycząca podjęcia opinii pozytywnej na wniosek, jak pan zaznaczył, pana Piotra Krajewskiego do Rady Społecznej związana była z tym, że prace, które miały służyć ogólnie do dyspozycji projekt SWiZ-u, który był przygotowany, w ogóle odbiegał od pierwszej koncepcji, która była podana przez Radę Powiatu. W tym projekcie ewidentnie była informacja na temat potężnej rozbudowy szpitala. Druga rzecz, jeżeli chodzi o kwestię, tak jak pan zadał, powołania zespołu. Zespół składa się z osób, które w starostwie powiatowym zajmują się różnymi sprawami dotyczącymi budownictwa, zamówień publicznych, jak i przepisów prawa i też prowadzenia kwestii dotyczącej usług medycznych. Były to osoby powołane zarządzeniem, które miały służyć radom, jak i też brały udział w spotkaniu z panem dyrektorem i osobami wyznaczonymi przez pana dyrektora i wymieniły poglądy dotyczące uchybień w SWiZ-ie.
Czy może pan wymienić te osoby?
Tak, to jest zarządzeniem starosty. Jest to pani Ewa Piechowiak, jest to pan Marcin Orzechowski. Pani Ewa Piechowiak, kierownik Wydziału Architektury i Budownictwa, pan Marcin Orzechowski, osoba, kierownik Wydziału do Spraw Przetargu i Zamówień Publicznych, pan Grzegorz Arysz i pani Marta Kazimierczak.
Kto jest kierownikiem tego zespołu?
Pan Grzegorz Arysz, sekretarz.
Czy mogę tutaj ad vocem pytanie uzupełniające?
Proszę bardzo.
Panie starosto, kierownik tego zespołu, czy to jest ta sama osoba, która piastując funkcję wicestarosty wolsztyńskiego, była jednocześnie obserwatorem zadłużenia szpitala głogowskiego na kwotę ponad 40 milionów złotych?
Głogowa do Głogowa!
Bardzo, bardzo proszę o spokój.
Panie Przewodniczący, powiem tak.
Czy ma pan taką wiedzę?
Pan Grzegorz Arysz nigdy nie był starostą wolsztyńskim, to jest raz.
Przejęzyczyłem się, wicestarosta powiatu głogowskiego.
Druga rzecz, Głogowskiego, tak, ale powiem to otwarcie i całym mediom. Nigdy nie byłem, nie jestem, nie będę za prywatyzacją ani różnego rodzaju spółkami szpitala wolsztyńskiego.
Ale ja panu, panie starosto, ja panu zadałem pytanie, czy ma pan wiedzę na ten temat, że za kadencji wicestarosty powiatu głogowskiego, pana Grzegorza Aryża, szpital powiatowy w Głogowie miał ponad 40-milionowy dług.
Panie Przewodniczący,
Przepraszam bardzo, czy to są pytania do sprawozdania?
Przepraszam bardzo, ja panu nie udzieliłem głosu, panie radny.
oddam głos panu Aryżowi, bo jest osobą najbardziej zorientowaną w tym temacie. Proszę bardzo, panie sekretarzu.
Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, jako przewodniczący zespołu spotkaliśmy się dwa razy z zespołem, wyraziliśmy opinię negatywną, mając na względzie bodajże 19 punktów i na spotkaniu z dyrekcją praktycznie każdy punkt został przyjęty ze zrozumieniem, jeżeli chodzi o specyfikację, i deklaracja była taka, że w tym zakresie, jakie my wskazaliśmy, ewentualne uchybienia będą poprawione. Te kwestie, jeżeli chodzi o moją działalność jako wicestarosta, ja starałem się przez czas, kiedy byłem wicestarostą, ograniczyć ten dług, bo jak przejmowałem władzę w Głogowie, szpital był ponad 400-milionowe zadłużenie. Jak w listopadzie zeszłego roku oddawałem władzę wicestarosty, szpital już miał tylko zadłużenie 20 milionów, 23 bodajże, udało się odłożyć około 30 milionów. My jako niestety mieliśmy to nieszczęście w przeciwieństwie do państwa, że poprzednicy moi zadłużyli szpital na znaczącą kwotę i my mieliśmy duży problem, ponieważ komornicy praktycznie na każdym koncie byli i jako odpowiedzialny zarząd staraliśmy się temu przeciwdziałać i uważam, że to się udało, bo my w przeciwieństwie do Wolsztyna w Głogowie mamy dostosowany szpital, bo my nie spaliśmy w tym czasie. Dziękuję.
Dziękuję.
A PSZ spał.
Przepraszam, proszę o spokój. Panie starosto, bo ja czegoś nie rozumiem. Kierownik zespołu opiniodawczego powiedział, że uwagi, jakie były, zostały, bo taka rola zespołu opiniodawczego, doradczego, należy ją w ten sposób odbierać. Zostały przyjęte przez dyrekcję ze zrozumieniem, a pan w swoim wystąpieniu mówi, że to jest podstawa do tego i na tej bazie Robi wszystko, żeby w tym gorącym okresie, kiedy jest za pięć dwunasta, odwołać dyrektora. Przecież, i to też jest w tym sprawozdaniu zaznaczone, jest na ukończeniu projekt dokumentacji. Jest podpisana umowa na nadzór, ale teraz już przeskakuję do spraw związanych z termomodernizacją, bo tu też chcę Państwu powiedzieć i Panu, Panie Starosto, że nieprawdą jest, że specyfikacja istotnych warunków zamówienia na termomodernizację szpitala została źle wykonana i dzięki temu było to podstawą unieważnienia przetargu. Pan już dwukrotnie mi taką odpowiedź udzielał, a to jest wierutnym kłamstwem, ponieważ dyrektor był z konieczności zmuszony do tego, żeby unieważnić przetarg, ponieważ do przetargu zgłosiła się tylko jedna firma, która to firma nie spełniała wymogów formalno-prawnych, nie wypełniła jednego z elementów, więc zarzucanie dyrektorowi tego, że nie został ten przetarg rozstrzygnięty, jest nieprawdą. Ale powtarzam, jakie ma pan, bo na to pytanie nie uzyskałem odpowiedzi, jaki ma pan scenariusz na najbliższe miesiące, gdzie mamy bardzo napięty harmonogram, zarówno w kwestii dotyczącej realizacji termomodernizacji, bo tu uciekają dni i tygodnie, jak również w kwestii dostosowania szpitala do wymogów ustawowych. Jaki ma pan scenariusz, jeżeli chcecie odwołać na tą chwilę dyrektora? Bardzo proszę.
Dyrektor w chwili obecnej jest na zwolnieniu lekarskim, ma 22 kwietnia, przyjdzie z zwolnienia i poprosimy go na zarząd. Będzie go zajął dyrektorem. Opinia, Rada Społeczna to tylko opinia.
Ale już proszę o spokój.
Jest opinia Rady Społecznej.
A co dyrektor robił
O czym?
Ale szanowni państwo, proszę, proszę nie przeszkadzać.
przez 2 lata? Wszedł, robił.
Czy pan w dalszym ciągu obstaje za tym, aby odwołać dyrektora?
Pieniążki tylko brał.
Proszę pana, to jest decyzja zarządu będzie, tak? Odwołanie dyrektora. Opinia jest Rady Społecznej, tak?
Odwołać starostę.
Proszę mi umożliwić prowadzenie sesji.
Dyrektor do Nowego Tomyśla.
Bardzo proszę w ramach dyskusji, kto chciałby nad przedłożonymi sprawozdaniami zabrać głos.
Ty na Piaskową.
Janusz Bloskowiak, proszę.
Właściwie, panie przewodniczący, to
Wiedzą ode mnie normalnie.
nie dał pan szansy nikomu. Właśnie chciałem mniej więcej zadać to same pytanie co pan, ale ja chciałbym w takim wypadku tylko jedną rzecz. Jeżeli pan starosta twierdzi, że zdążymy z termomodernizacją przez te 5 miesięcy, w tym dwa okresy urlopowe, to naprawdę gratuluję. Obawiam się, że to pan dyrektor pada tutaj jako kozioł ofiarny, a nie...
Tak.
Ja tylko chciałbym zadać jedno pytanie, bo wyczytałem w sprawozdaniu zarządu, że starosta poprosił materiał informacyjny dotyczący zatrudnienia SPZOZ. Czy rozumiem, że jeżeli chodzi o zatrudnienie szpitala, też szykują się jakieś zmiany?
Bardzo proszę o odpowiedź, panie starosto.
To było przedmiotem Komisji Zdrowia. Obok siedzący pana kolega jest przewodniczącym Komisji Zdrowia, też tą informację może udzielić. To było przedmiotem Komisji Zdrowia.
Proszę, panie przewodniczący.
Skoro pan starosta wywołał mnie do odpowiedzi, rzeczywiście na posiedzeniu bodajże 13 kwietnia, nie, wcześniej jeszcze, to było posiedzenie Komisji Zdrowia w miesiącu marcu, nie pamiętam dokładnie daty w tej chwili. Istotnie padło takie pytanie na obradach komisji o, zresztą nie tylko to jedno, chodziło nam, może nie bezpośrednio, bo znamy stan zatrudnienia, ale chodziło nam o lekarzy, o personel zatrudniony na umowie o pracę, umowy zlecenia, ewentualnie umowy kontraktowe. Takie padały pytanie na posiedzeniach komisji, no i byliśmy zobligowani kierować te zapytania do zarządu, który jest, jak wiadomo, komisja jest tylko ciałem opiniodawczym. To tyle w tej chwili.
Panie starosto, mam jeszcze jedno pytanie i wcale nie ostatnie. Czy zamiary zwolnienia dyrektora są też efektem dodatniego bilansu tego szpitala? I ja myślę, panie starosto, że czekaliśmy na to bardzo długo, żeby ten szpital wyszedł ze spirali zadłużenia. Panie starosto, bardzo proszę.
Nie, te wyniki finansowe nie były przyczyną mojej decyzji, jeżeli chodzi o głosowanie w Radzie Społecznej. Te wyniki nie były przyczyną mojego głosowania w Radzie Społecznej.
Znaczy ja mimo wszystko nie usłyszałem dokładnych zarzutów kierowanych pod adresem pana dyrektora, ale ja myślę, że w końcu się tego doczekamy i taki dokument zostanie upubliczniony. Proszę bardzo, kto jeszcze chciałby zabrać głos? Bardzo proszę, pan Jan Koziołek. I potem pan Ryszard Koziołek.
Na ostatniej Komisji Zdrowia w trakcie dyskusji omawiania różnego rodzaju punktów padł wniosek pana Antoniego Janika dotyczący odwołania pana dyrektora SPZOZ w Wolsztynie, nie uzasadniając to praktycznie niczym. W tym czasie doszło do głosowania, myślę, że pan przewodniczący poświadczy, nieformalnego głosowania, ponieważ to głosowanie nie powinno odbyć się na komisji. Stąd było moje stanowisko wstrzymujące się, ponieważ ja nie usłyszałem żadnych zarzutów w stosunku do pana dyrektora, bym głosował nad odwołaniem.
Zapytałem również na tym posiedzeniu komisji, czy pan starosta jako przewodniczący zarządu może przedstawić stanowisko zarządu w sprawie dyrektora SPZOZ dotyczący jego odwołania. Czy ma zarząd takie stanowisko? Czy ma informację, że zarząd się tym nie zajmował? W związku z tym mam pytanie do pana dyrektora. Na jakiej podstawie pan podjął decyzję na ostatnim posiedzeniu Komisji Rady Społecznej, podnosząc rękę za odwołaniem pana dyrektora? Czy to było pana osobiste zdanie, czy to było zdanie zarządu powiatu?
Ja może.
Pan starosta najpierw.
Na Radzie Społecznej głosuję jako osoba będąca członkiem Rady Społecznej. To był mój głos. Rada Społeczna jest ciałem kolegialnym powołanym według ustawy o służbie zdrowia i dlatego miałem swój głos jako...
Panie starosto, że dość długo bym z panem polemizował, bo jest pan delegatem Rady Powiatu w tym ciele i przez Radę Powiatu. Proszę, pan przewodniczący.
Ja bym chciał się ustosunkować do wypowiedzi kolegi Jana Koziołka. Istotnie pan Koziołek jest członkiem Komisji Zdrowia, którą jest mi dane przewodniczyć. Powiem tak, zgadzam się z tym, że był przygotowany program posiedzenia Komisji Zdrowia, na którym nie było takiego tematu, zagadnienia punktu o ustosunkowaniu się odnośnie osoby dyrektora szpitala o odwołaniu. Jednak w czasie trwania dyskusji, a głównie zajmowaliśmy główny temat wiodący posiedzenia tejże komisji, to był dotyczący tego, co przedstawiła przed chwileczką pani dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy, pani Tomiak-Rozynek. Jednak mamy też taki punkt zapisany, który się nazywał, że tak powiem, sprawy bieżące. I w tym punkcie dopuściłem taką sytuację. Jesteśmy dorośli ludzie. Dlaczego mamy coś tam zamiatać pod dywan? Nie pomyślałbym nawet o czymś takim. I w związku z tym dopuściłem to do głosowania i wynik głosowania był, zapewne Państwo jesteście zorientowani, a jeśli nie, to bardzo chętnie to w tej chwili powiem. Były dwie osoby za odwołaniem, dwie osoby przeciwko odwołaniu i jedna osoba się wstrzymała, o której już Pan wspomniał, pan Jan Koziołek. To tyle, dziękuję bardzo.
Kto jeszcze chciałby zabrać głos z radnych? Proszę, Ryszard Kurek.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, w dwóch sprawach, właściwie w trzech chciałbym zabrać głos, mówiąc o tym kontekście. Pan Przewodniczący Rady naszej zadał pytanie odnośnie Wyniku finansowego za ostatnie 2 lata chcę Państwu tylko przypomnieć, że nasz szpital przy planie finansowym na rok 2013, gdzie pan dyrektor obejmował rządy w szpitalu w miesiącu kwietniu, jeśli dobrze pamiętam, miał plan finansowy na poziomie minus 361 tysięcy, a rok ten skończył się na plus 323 tysiące. To jest różnica prawie 700 tysięcy, że tak powiem, w kierunku dodatnim. Natomiast za rok 2014, czyli za pełen rok działalności pana dyrektora w szpitalu, plan finansowy był zatwierdzony na kwotę plus 39 tysięcy, a wykonanie na plus 1 157 000. To jest jakby uzupełnienie tego, o czym mówił pan przewodniczący Rady. Następna sprawa jest związana z tym, o czym mówił pan radny Koziołek i uzupełniał pan przewodniczący. Ja pozwolę sobie również uzupełnić tę wypowiedź. Otóż mówię o Komisji Zdrowia, bo jestem również jej członkiem. Pan radny Koziołek mówił o tym, że wstrzymał się od głosowania. Chcę powiedzieć, że wniosek ten przez 4 pozostałe osoby w przypadku 2 osób był zaopiniowany negatywnie, a w przypadku 2 osób pozytywnie jako wniosek z komisji, dlatego nie trafił on na posiedzenie zarządu. I już ostatnia informacja, jakby troszeczkę uzupełniając wypowiedź pana sekretarza, oczywiście nie w sensie negatywnym, żeby też była sprawa jasna, myśmy odbyli z inicjatywy poprzedniego zarządu i z udziałem przedstawicieli Komisji Zdrowia wizytę w Głogowie w momencie, jak szpital był tam przekształcany, czy był już przekształcany w spółkę. I rzeczywiście było tak, że zobowiązania szpitala przed przekształceniem wynosiły ponad 40 milionów, prawie 42. Powiat w wyniku otrzymania dotacji z Ministerstwa Zdrowia na poziomie 17 milionów złotych, to jest ta dotacja, którą otrzymał w ramach tego programu specjalnego, gdzie były zobowiązania cywilnoprawne i wiele innych, wśród tych 402 milionów, otrzymał dotację z Ministerstwa Zdrowia na poziomie 17 milionów, ale żeby ją otrzymać, powiat jednorazowo musiał zapłacić, jeżeli się panie sekretarzu mylę, to proszę mnie wyprostować, bo ja to z moich notatek sobie wyjęłem z tej wizyty w Głogowie. Musiał zainwestować, aby otrzymać 17 milionów, musiał zainwestować 9 milionów, a 16 milionów zostało przyjęte przez spółkę jako zobowiązania, które systematycznie spółka spłaca. To ja tak sobie zapamiętałem te informacje naszego pobytu w Głogowie. Dziękuję.
Dziękuję. Szanowni Państwo, ja bym chciał, żebyśmy się jednak skupili nad problemem naszego szpitala i chcę powiedzieć tak. Wydaje mi się, że problem Tkwi przede wszystkim w dwuwładzy. Z jednej strony oczekujemy od dyrektora i od szpitala samodzielności i argumentujemy to, że przecież szpital jest niezależną jednostką i to w ich kompetencji jest należyte funkcjonowanie, a z drugiej strony próbujemy z tygodnia na tydzień narzucać nowe uwarunkowania. Ale ja też dzisiaj tu jeszcze na tej sesji usłyszałem z ust starosty, że ta rozbudowa trzykondygnacyjna nie zamyka drogi do dalszej ewentualnej rozbudowy. No ja przecież pan umie słuchać, więc nie musi pan być adwokatem interesów Rady Powiatu, chyba że to było expose przyszłego wicestarosty. To rozumiem. Panie dyrektorze.
My byliśmy cały czas punktowani, oskarżani o pewne rzeczy, na których no, powinniśmy się znać, ale się nie znamy, ale oczekujemy pomoc od doradczej komisji, do której zwróciliśmy się o tą pomoc, dostaliśmy naganę, że tak powiem, z wpisaniem do akt. Pan radny Rubach mówi o tym, żeby budować trzykondygnacyjny budynek, oddać go do użytku i budować nad nim jeszcze następne piętra. No to jest paranoja kompletna, to jest po prostu bezsensowne. Żadna budowa na budynku czynnym nie ruszy. Jest tu pani Ewa Piechowiak, która może się wypowiedzieć jako autorytet. Ja, jako laik, wiem, że to jest po prostu niemożliwe. Dobudowanie następnych pięter na czymś, co już stoi. To tyle. I ta